Meldujemy się z Riyadu, ze stadionu Króla Fahda. Oba zespoły na pewno będą chciały pokazać się z dobrej strony i sięgnąć po zwycięstwo. Przekonajmy się, kto wypadnie dziś lepiej w Arabii Saudyjskiej. Witają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Seria meczów dobiega końca. Po tym spotkaniu poznamy zwycięzcę tej rywalizacji. Al-Hilal zmierzy się z Eintrachtem Frankfurt.
Cóż, Tomku, przed nimi naprawdę
Szansa na gola! Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
Ma teraz sporo miejsca na skrzydle, chce to wykorzystać. Uwaga, ma szansę! Bramka! Piłka w siatce! Gol na wagę mistrzostwa!
Wielki wybuch radości, ale jakże uzasadniony! Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Chyba trudno o lepszą sytuację, choć przy okazjach sam na sam czasem niełatwo zdecydować, czy lepiej postawić na siłę, czy technikę. W tym wypadku udało się mocnym strzałem umieścić piłkę w siatce.
Zgrywa w pole karne. O, chyba wpadnie! Nie ma! Pokazał teraz klasę. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Niewykorzystany stały fragment gry, piłkę wybijają rywale. Ładnie utrzymuje się przy piłce na połowie rywala. Teraz pora strzelać! Co teraz zrobi? Jest gol! Ponownie bramka! No, teraz to już chyba raczej ich nie dościgną.
Widzimy na powtórce, jak silny był tak naprawdę ten strzał. Nawet gdyby bramkarz próbował to złapać, nie zdołałby utrzymać takiej piłki.
Próbują rozwijać akcję ofensywną, teraz trzeba to mądrze rozegrać. Teraz tylko trafić! Skuteczna interwencja, piłka wybita.
Larsson. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Uwaga, naprawdę obiecująco wygląda ta akcja. Co teraz? Decyduje się zejść do środka. Ależ ma żelazne nerwy. Agresywnie przesuwa się z piłką drużyna Eintrachtu. To musi wpaść! Dobrze teraz broni, brawo! Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Jak on to zrobił? Wybił nad poprzeczkę piłkę zmierzającą do siatki. Ha, dawno tego nie mieliśmy. Rzut rożny. Mogło być groźnie, ale pewnie wybijają. Teraz dobrze, ma miejsce. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku. Neymar ładnie, za plecy obrońców. Oj, fatalnie kończy się ta kontra. Straszne pudło.
Zespół z impetem wjechał na połowę rywala. Rozegranie było świetne, no ale ten strzał zniweczył wysiłek całej drużyny. Szkoda tej akcji, zasługiwała na lepsze wykończenie.
Połyka kolejne metry, jest ciekawie. Odbiór, ale dalej niebezpiecznie. Ależ teraz okazja bramkowa. Uwaga, to jeszcze nie koniec zagrożenia. Götze. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Kontratak spalił jednak na panewce. Skhiri traci piłkę po tym doskoku. Neymar doszedł do podania. Jeśli sędzia uzna, że mogła tu paść bramka, będzie czerwona kartka. Gol! A jednak nie ma gola! Jakim cudem bramkarz przerzucił piłkę nad poprzeczką? Niewiarygodne! Głęboko w pole karne zagrywa. No i już po akcji. Tak! Mamy bramkę! No naprawdę, ten wolej zasługuje na brawa!
Na naszych ekranach jeszcze jedna powtórka. Trzeba pochwalić strzał, ale zdecydowanie zawiodła tutaj obrona. Piłkę należało wybić w bezpieczną strefę, a nie oddać rywalom niedaleko bramki. Wykorzystali ten błąd i szybko było już po herbacie.
No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. Ale ta akcja jednak nie będzie miała dalszego ciągu. Ciekawie teraz krąży piłka w groźnej strefie. Mało ma miejsca. Już wkrótce zakończy się ta pierwsza połowa, a już teraz wydaje się, że ten mecz jest dla gości nie do wygrania.
Zdecydowanie nie była to dla nich wymarzona pierwsza połowa. Zabrakło iskry, magii, tej konsekwencji, która pozwala myśleć o korzystnym rezultacie. W tym wypadku, choć gra ataku szwankuje, to jednak największe zastrzeżenia można mieć do gry obronnej. Przecież ten wynik nie wziął się znikąd.
Ale zagrana niebezpieczna piłka. Co za wejście bramkarza. Odważne, ale przede wszystkim skuteczne.
Gdyby bramkarz nie ruszył tak desperacko na atakującego, ten miałby znacznie więcej czasu na oddanie strzału.
Teraz jest niepilnowany. Gol, drodzy Państwo! Piłka w siatce! Miło się ogląda takie trafienia. Niesie ich teraz adrenalina, bo futbol to przecież emocje. Ach, niewiele brakowałoby dojść do tej piłki. No ale mamy out. Co teraz? Słyszy presję trybun. Dobrze teraz reaguje bramkarz. Na 11 metr z rogu. Czy trafi do siatki? I jest! Tym samym prowadzą różnicą 3 goli. Po prostu muszą to wygrać. Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. A teraz mają dużo wolnego miejsca na skrzydle. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję.
Neymar. Ma wsparcie, by to rozegrać. Czy Neymar to wykorzysta? Nie ma! Za wysoko! Ale brawa za ten strzał. Elias Skhiri. Korzyść. Sędzia puszcza grę, choć tam mieliśmy faul. Nic z tego nie będzie. Mamy spalonego. I mamy podanie do Neymara. Teraz tylko trafić! Proszę! Mocne uderzenie. Zamysł był dobry. Zabrakło trochę precyzji wykonania.
Statystyki nie kłamią, gdy ma się tyle okazji, musi to zaowocować bramkami. Mają wyraźną przewagę, narzucają swoją grę i ostrzeliwują przeciwną bramkę. Stąd taki jednostronny wynik na tablicy.
Okazja! Dobrze obroniony strzał. Teraz Neymar. Dobra sytuacja, można ruszać z kontrą. I tracą piłkę. Dobrze zapowiadający się kontratak nie przyniósł im korzyści. I oto z piłką Neymar. Jaka będzie decyzja? Czy sędzia uzna, że stał przed stuprocentową szansą? Tak, chyba trudno dziwić się tej decyzji. Sędzia musi w takiej sytuacji sięgnąć po czerwony kartonik.
To byłaby setka, gdyby nie ten faul, pewnie mielibyśmy bramkę, oczywista czerwona kartka.
Ależ teraz będzie okazja! Jest!